Witam na kanale Planszowo. Moc Słowa, recenzja. Moc Słowa jest biblijną grą planszową. Jest grą ze świata gier chrześcijańskich, takiej niszy wśród planszówek, która jest często niedoceniana i mało znana. Natomiast ja dzięki współpracy z wydawnictwem Dobry Pasterz mam możliwość przedstawić Wam między innymi właśnie tę grę. Instrukcja, unboxing oraz przykładowa rozgrywka są na osobnych filmach, natomiast tutaj chciałbym podsumować wszystkie doświadczenia, które sobie zebrałem, pokazać Wam, o czym jest ta gra, dla kogo jest ta gra, jakie są jej plusy, jeżeli ma jakieś minusy, to również rzeczy, które na przykład można by poprawić, a wynikają raczej z braku doświadczenia producenta niż z wady samej gry tutaj. Biblijna gra planszowa Moc Słowa jest grą dla 2 do 6 osób. Próg wejścia to jest około 7 lat plus. Ważne jest tutaj, żeby dzieciaki umiały czytać, aczkolwiek grając z dorosłymi, jeżeli są to dzieciaki ograne, to jak najbardziej można zacząć sobie wcześniej. Tu są rozłożone komponenty tej gry. Każdy z graczy dostaje swój bardzo fajny taki drewniany, malowany pionek. W grze są również dwie kości, kość mała z oczkami oraz kość duża z ziarnami. Cała rozgrywka toczy się tutaj na planszy. Mamy dwa rodzaje kart. Mamy przede wszystkim karty opowieści gobelinu. To są te duże karty. One są w różnych kolorach. Jak widzicie, są żółte, fioletowe, czerwone, zielone oraz niebieskie. W każdym tym kolorze jest 6 kart i do nich będzie można zdobywać i dokładać karty słowa, które są dwustronne. Po jednej stronie są granatowe, są oznaczone różnymi pojedynczymi symbolami albo symbolami wielorakimi. Po drugiej stronie są takie właśnie pomarańczowe, to są zazwyczaj teksty i je można w tak zwane sloty, w takie ciągi opowieści układać po prostu wspólnie, dzięki czemu będzie można w którymś momencie, kończąc taki zestaw, nagle zdobyć bardzo dużo punktów, żeby poruszyć się po tej planszy i jest to sposób właśnie na to, aby radzić sobie z losowością. Dlatego, że wiele, wiele rzeczy rozstrzyganych jest właśnie przez rzut kostką dużą lub małą, bądź też po kolei obiema.
I na to nie mamy większego wpływu, natomiast wpływ mamy właśnie na to, kiedy kończymy sobie te zestawy opowieści. Wpływ mamy również na to, kiedy musimy sobie dociągać karty granatowe, dlatego że zawsze dociągamy kartę wierzchnią, a możemy dobierać od 2 do 3 kart, zależnie od tego, czy wypadną 2 lub 3 niebieskie oczka. Widzimy, jakie symbole są, widzimy, jakie karty opowieści gobelinu mamy, jakie karty będziemy potrzebować i wziąwszy taką kartę z wierzchu, odkrywa się następna i ona również jest do wzięcia. Zawsze karta, która jest na wierzchu, w związku z czym de facto mamy cały czas trzy różne karty do doboru. W przypadku kart pomarańczowych, no to bierzemy te same wierzchnie karty, ale nie wiemy do końca, co po nich jest. Natomiast tutaj bardzo się przydaje znajomość Słowa Bożego, znajomość Biblii, dlatego że to są teksty nawiązujące, to są cytaty z Biblii i każda z tych pomarańczowych kart pasuje do jednej karty opowieści, więc w momencie, gdy jeden z graczy takie karty dociągnął, doczytuje nam treść, możemy próbować odgadnąć, czy dotyczy to naszej karty opowieści, czy nie. Jeżeli zrobimy to prawidłowo, dostajemy tą kartę, możemy ją włączyć w ciąg naszej opowieści. Jeżeli się pomylimy, poniesiemy kartę, nasz pionek się będzie musiał cofnąć na torze rozgrywki, a ta karta zostanie przy graczu, który ją wyciągnął. Jest też karta, która pozwala się w dowolnym momencie zamienić jedną kartą z graczem. Oczywiście ten drugi gracz również musi się na to zgodzić. Są karty, które pozwalają dodatkowo rzucać czy to kością dużą, czy kością małą. Mogą nam się trafić karty, które pozwalają nam przesunąć się o 2 lub o 1 pion. Są też karty chmurek, które można dołączać do slotów opowieści odpowiadających kolorom chmurki, czyli niebieskiej, żółtej, fioletowej, zielonej i czerwonej, ale też możemy łączyć chmurki trójkami i za takie trzy, mogą to być jednakowe albo różne chmurki. Kończąc takie chmurki w swoim ruchu możemy dostać nie 6, a 7 punktów. Te punkty wynikają z tych czarnych kwadracików na tych kartach. Prócz tego mamy też karty takie, na których jest po kilka symboli. One będą pasować nam do opowieści, do kart gobelinu właśnie, wtedy, kiedy będą spełniać wszystkie te trzy warunki. Będą trudniejsze do dołączenia, ale jak widać, jak patrzymy na te karty, mamy całkiem, całkiem dużo możliwych kart do dołączenia. Tu jest dodatkowo ściąga, która nam podpowiada, jakie historie na tych kartach zostały opowieści opowiedziane, w jakim one będą kolorze i jaki potencjalny mają numer.
Gra toczy się do momentu, kiedy w rundzie jeden z graczy jako pierwszy wejdzie na pole meta. Oczywiście rundę dokończamy. Możemy rozegrać cykl spotkań, na przykład do 3 dużych zwycięstw tutaj w ramach tej gry. Tak prezentuje się gra. Teraz tak, jakie są jej plusy? Po pierwsze tematyka. Bardzo fajne wprowadzenie dla dzieciaków w tematykę biblijną. Jest to gra też jednocześnie edukacyjna, która dla katechetów może stanowić bardzo fajne narzędzie, żeby dzieciaki przez to przeprowadzić. Bardzo fajnie jest wykonane same pudełko i to zarówno ta wierzchnia strona, jak i spodnia, która ma tutaj tego rodzaju wypraskę zrobioną z kartonu, ale w to miejsce wchodzi nam właśnie to małe, małe pudełko. Tak jak wspomniałem, bardzo fajne są i zarówno drewniane kości, jak i piony. To zawsze robi dużo fajniejsze wrażenie niż to są elementy z tworzywa sztucznego. Bardzo fajne, kolorowe rysunki są na tych kartach, duże, czytelne symbole. Instrukcja sześciostronicowa jest w postaci takiej harmonijki rozkładanej, przedstawiona. Są również tutaj opisane wszystkie trudniejsze przypadki kart, przykładowe wykonanie ruchów. Również na końcu wymienione są sigla biblijne tych wszystkich cytatów, aczkolwiek ja mimo wszystko wolałbym, żeby one się znalazły tutaj na tych kartach, niż żeby odsyłać się do tego. Będzie to pewne ułatwienie, bo możemy próbować, nie znając tych sigli, zgadywać, czy te karty są, więc tutaj warto się zastanowić, aczkolwiek myślę, że mimo wszystko lepiej byłoby tutaj. Na pewno gra, jeżeli usiądą do niej dorośli, nie znający Biblii, będzie sporym wyzwaniem, bo będzie trzeba tutaj próbować właśnie, nie znając tych historii biblijnych, próbować dopasować karty, słowa z treścią po prostu do konkretnego gobelinu. I to może być naprawdę dużym, dużym wyzwaniem. Tych kart, jednocześnie tak, wieczko tego małego pudełka może służyć nam jako pojemniczek, w którym będziemy przerzucać kości. Małe pudełeczko mieści nam wszystkie karty, które rozkładamy w trzech mniej więcej równych stosach potasowanych i z nich sobie dobieramy, więc to też nam bardzo fajnie pomaga zorganizować ten stół. Tu nie ma bałaganu. W każdej turze kolejny gracz dostaje takie pudełko, jeżeli będzie musiał z niego dobrać karty, po prostu dostaje cały podajniczek. Co jeszcze z plusów można tutaj wymienić, to to, że mimo sporej losowości właśnie mamy też całkiem spory wpływ na to, jak będziemy sobie te rozgrywki toczyć, albowiem możemy mieć na ręku aż 5 kart gobelinów.
Możemy wybrać sobie moment, w którym czy to zakończymy chmurki, czy też zakończymy nasze sloty opowieści tutaj, które nam powstaną. Natomiast są pewne, tak jak wspomniałem, niedociągnięcia techniczne wynikające moim zdaniem, zresztą rozmawiałem tutaj również z wydawcą, wynikające z pewnego braku doświadczenia wydawania gier planszowych. Mianowicie, po pierwsze instrukcja bardzo fajna, duże, duże, duże fajne opisy, aczkolwiek tam, gdzie pojawia się mały druk, spokojnie można by zrobić ten druk mimo wszystko większy, wyróżnić go po prostu innym kolorem, skoro i tak wszystko jest w kolorze. Ja mówię to z pozycji osoby nosząc okulary i która zawsze woli większy druk niż mały. Nie jest to wada, ale byłoby to plusem, gdyby ten tekst był czytelniejszy. Druga sprawa to jest kwestia czytelności tych napisów, że na przykład te numery na polach i czasami tutaj również jak patrzymy na te numery na kartach, zależnie od tego, jaki jest kolor tła, ta czcionka jest mniej lub bardziej czytelna. To są elementy absolutnie do poprawienia. Rozmawiałem tutaj, jak wspominałem, z wydawcą, będzie te rzeczy na pewno uwzględniał. Rzecz, o której wydawca nie wiedział i nie uwzględnił, to jest to, że na przykład te karty małe, one są niestety bardzo, bardzo cieniutkie, co jest ogromną wadą, i natomiast mają taki rozmiar, że nie da się ich zakoszulkować. Gdyby były właśnie robione pod kątem koszulkowania, oczywiście należałoby uwzględnić tutaj to pudełeczko odpowiedniego rozmiaru. Być może zamiast trzech dołożyć aż nawet czwartą przegródkę po prostu, co dałoby jeszcze większy wybór, jeszcze większy wpływ na losowość, ale pozwoliłoby zmieścić absolutnie wszystkie karty w koszulkach. Więc to są rzeczy do poprawy. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o mechanikę, która opiera się na rzutach kości i tak dalej, to jest gra dla dzieci, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli ktoś nie lubi losowości absolutnie, no to nie jest tutaj to gra dla niego. Natomiast jeżeli mu to nie przeszkadza, czy właśnie grając z dziećmi jest pewien taki element właśnie emocji, losowości, czy wypadnie nam wynik pomarańczowy, czy wypadnie nam wynik niebieski. Jak duży to będzie wynik, będą to dwa czy trzy oczka niebieskie, jedno czy dwa ziarna. Ma to wszystko wpływ, wprowadza taki Nieprzewidywalny element, który nie determinuje nam gry. To jest istotne. Więc to nam nie przeszkadza i mówię, jest to bardzo, bardzo fajne zrobione też, że jest tutaj ta pomoc. Chciałbym, żebyście się zainteresowali. Jeżeli szukacie gry dla dzieciaków, takich już właśnie późno przedszkolnych, wczesnoszkolnych, aż po dzieciaki na przykład przygotowujące się do komunii i tak dalej, to jest to bardzo, bardzo fajna gra. Gdyby tą tematykę przenieść, nie wiem, na świat pana Wołodyjowskiego, czyli trzeba by się wykazać znajomością trylogii Sienkiewiczowskiej, czy przenieść w świat Tolkiena, czy w jakikolwiek inny świat, również ta gra by się broniła swoimi mechanikami, z pewnymi korektami tutaj co do wykonania, byłaby kapitalną, kapitalną grą. Także bardzo zachęcam, żeby się tą grą zainteresować, żeby się zastanowić, czy przypadkiem nie chcielibyście dla swojego dzieciaka kupić. Natomiast mówię, jeżeli chodzi o ten wymiar edukacyjny, no to tutaj ta gra naprawdę ma bardzo duży, bardzo duży potencjał, dlatego że po prostu jest kapitalnym narzędziem pomocy dla katechetów i dzieciaków przygotowujących się chociażby do pierwszej Komunii Świętej, czy po prostu nawet dla dorosłych, którzy chcieliby nieco bardziej, nieco dokładniej zapoznać się z Biblią. Mówię, te sigle pozwalają nam również sięgać po prostu po egzemplarz Biblii. Możemy wtedy sobie po prostu do tego zajrzeć i również możemy na bieżąco śledzić dane fragmenty, co na przykład spowoduje, że będzie nam, jeżeli będzie jakaś trudność w odgadywaniu tego, no to na pewno da się to tutaj wspomóc. Poza tym można tą grę również używać do organizowania jakichś konkursów biblijnych i tak dalej. Także zachęcam, naprawdę solidne, świetnie wykonane zakładkowe pudełko, kapitalnie przygotowana gra. Jeżeli ją zakupicie, nie będziecie tutaj zawiedzeni. Cena też jest bardzo, bardzo przystępna. Natomiast ja chciałbym, żebyście tutaj podzielili się swoją opinią, napisali, czy spotkaliście się w ogóle z grami chrześcijańskimi, tymi nowoczesnymi, bo są różne gry i nie wszystkie te gry są na odpowiednio też, przyznajmy to uczciwie, na odpowiednio wysokim poziomie jeżeli chodzi o jakość wykonania czy mechanik. Natomiast, no mówię, ta gra jak najbardziej się tutaj broni i warta jest tego, żeby się nią zainteresować. Moc Słowa, biblijna gra planszowa, Dobry Pasterz od kanału Planszowo. Gorąco polecam i zachęcam do tego, żeby zainteresować się tą grą. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na inne moje filmy. Będę wdzięczny za wasze komentarze, za wasze subskrypcje. Podzielcie się, co sądzicie o tej grze.